Cześć, witajcie. Dzisiaj bierzemy sobie na warsztat Adobe Aero, czyli świetne narzędzie do wszelkiego rodzaju prac z A R-em. I teraz tak krótki wstęp, będę Wam chciał pokazać, co możemy sobie tutaj zrobić na podstawie asetów, które znajdują się wewnątrz tego programu. No więc zróbmy sobie test pierwszy. I tak jak wspomniałem, zanim przejdziemy do kolejnych elementów, czyli jak przygotowywać sobie treść w programach dwa D, trzy D, no to zobaczymy sobie, co jest wewnątrz i co możemy tutaj sobie po prostu zrobić. Ok. Program przede wszystkim ma, powiedzmy tak, sens w momencie, kiedy zainstalujemy go również na jakimś urządzeniu mobilnym, czy to będzie tablet, czy smartfon. Ja w moim wypadku tutaj zainstalowałem sobie mm, Adobe Aero na, na tablecie, jest to iPad i tam po prostu te wszystkie elementy, które będę tutaj tworzyć, będę mógł jakby przenieść, tak? I wtedy zobaczę, jak w tej poszerzonej rzeczywistości będą wyglądały te elementy, które stworzyłem. I teraz tak, ja tutaj posiadam oczywiście konto Creative Cloud i tym samym kontem loguję się na urządzeniu mobilnym, dlatego po prostu te projekty przechodzą, czyli one się jakby zapisują na cloudzie, zapisują się w chmurze i później na urządzeniu mobilnym możemy korzystać z tych właśnie zapisanych projektów. No dobra, ale co mamy tutaj po stronie samego programu? Potraktujmy to jako program, do którego możemy osadzać, w którym możemy umieszczać elementy, tak jak wspomniałem, dwa D, bo zobaczycie tutaj, że nawet jak mamy możliwość jakiegokolwiek importu, to e, i pliki J P E G, i pliki P S D K, i pliki trzy D, to wszystko jest tutaj jakby w pełni dostępne i możemy to umieszczać. Ale zacznijmy od tego, że zobaczmy, mamy tutaj jakby dwa elementy, e, edycja i podgląd. I tutaj są wbudowane jakieś elementy, gotowe powiedzmy elementy trzy D, czy jakieś gotowe ilustracje, które możemy sobie umieszczać w naszej scenie. Ok. No i może tak bardzo uproszczony sposób, nie wiem, umieścimy sobie, mam tam abstract plant. Ok, osadza nam się ten element. Tutaj po prostu scrollujemy, jesteśmy w przestrzeni trzy D, w której no, mamy nasz obiekt. Prawym klawiszem myszy możemy tutaj w tej przestrzeni obracać się kamerą i oglądać ten nasz obiekt, który tutaj mamy, ale to powiedzmy jest proste i zrozumiałe. I teraz tak, normalne, zobaczcie, narzędzia do obrotu, do zmiany skali, do pracy z kamerami, w tym przypadku z kamerą, tak. I content, i pod spodem mamy też to, co nas interesuje, czyli behavior builder, czyli jakieś konkretne zachowanie, które możemy, powiedzmy tak, zaprogramować w tym, w tym wypadku. Mamy naszą roślinkę, mamy tutaj wszelkiego rodzaju akcje, czyli to, że możemy duplikować obiekt, możemy ustawić jakieś przyleganie tych obiektów do siebie, czyli praktycznie jak w każdym sofcie tego typu, czyli powiedzmy trzy D, czyli no nic to nie jest, nic to nie jest jakby w pełni nadzwyczajne. A, ale to, co mamy tutaj, zobaczcie, dorzucanie triggerów i akcji, tak? E, czyli to, żebyśmy stworzyli e, naszą scenę sceną interaktywną. No i mamy trigger do tego obiektu i mamy start, czyli z rozpoczęciem jakby naszej, e, naszej powiedzmy jakby sceny, czyli kiedy ją wczytamy już w tym świecie e, smartfona, naszego tabletu w tym wypadku, czyli co się stanie, czyli odpalamy i od początku widzimy obiekt. Ewentualnie mamy tap, czyli od tutaj powiedzmy naciśnięcia, klepnięcia paluchem, tak? Tutaj też zawsze możemy to przełączyć. Czyli jest akcja, czyli co się wydarzy. Czyli tak, naciskamy paluchem, jest akcja i teraz jest trigger, tak? Ten, który mieliśmy, czyli on już tutaj jest, ale akcja jest plusik, czyli dodajemy akcję. No i teraz, kiedy będziemy mieli na przykład animację naszego obiektu, obiektu trzy D, tak, a co Wam pokażę na przykładzie dwóch programów, czyli to będzie zarówno Blender, jak i Cinema cztery D, czyli jak możemy sobie tutaj mm, wczytywać te animacje. Ale też możemy zrobić coś takiego jak Play Images, tak, czyli odtwórz jakieś obrazy. O tym też powiem. Ale dodatkowo co tutaj mamy, zobaczcie. To, że może ten nasz obiekt podążać, tak, że po naciśnięciu może na przykład otworzyć się jakaś strona internetowa. Ok? Ale też są zachowania animacyjne, czyli na przykład bounce, czyli że ten nasz obiekcik po prostu podskoczy. Ok? I mamy tutaj, zobaczcie, bounce, bo tak jak widzieliście wcześniej z tej listy też możemy wybrać konkretną akcję i mamy ten bounce, naciskamy play. Ok, podskakuje nam ten model. I teraz co? Czas trwania, zachowanie, czyli czy to ma być ruch liniowy, czy to ma być easy in, easy out, ilość razy odtworzeń, opóźnienie, czas trwania, możemy tutaj skrócić, tak? Ok. I to zobaczcie, na dobrą sprawę tyle. Możemy ustalić liczbę. Jeżeli chodzi o liczbę odtworzeń.
Ok, mamy to. Co dalej? Kolejna akcja, która może być, czyli w tym samym wypadku możemy na przykład obrócić obiekt. Ok, na podobnej zasadzie. Na przykład ja tutaj zrobię coś takiego dziwnego. Ok, infinite. Zwiększę te parametry. Ok. I mamy back and forth opcję. Ok, czyli wraca nam z powrotem. Zmienię na trzy. Od początku do końca, od końca do początku, czyli taka dość tutaj fajna sytuacja, czyli pętla. I po akcji może następować kolejna, kolejna akcja. No ok, ja sobie teraz orbituję. Tak jak mówię, to są jedynie tutaj, to co wam pokazuję, jedynie jakieś e, przykłady. Czy mamy tutaj tak samo follow? No ok, no w tym wypadku dość w prosty sposób. Ok, odtworzenie dźwięków, no wiadomo, przypisanie jakiejś konkretnej akcji. No ale tych elementów w naszej scenie, zobaczcie, możemy mieć wiele. Tak, no teraz jest jakiś konflikt bez obiekt w obiekcie, natomiast to jakby nam nie przeszkadza. I podobnie, po naciśnięciu akcja, na przykład będziemy chcieli coś takiego, żeby obiekt się ukrył. I żeby nam się tutaj ukrywał. Może być z sekundowym opóźnieniem, na przykład po naszej akcji. No ok. Czas trwania możemy wydłużyć. A wiadomo, że opóźnienie nie jest zbyt dobre w takim wypadku, bo użytkownik ma to do siebie, że będzie chciał klikać, klikać i klikać i sprawdzać, co się dzieje. Ok, na przykład. Kolejna akcja, kolejna akcja, mamy show.
Wiadomo, hide, show. Możemy zrobić to, co mówię, czyli play images. Tak, ale w tym wypadku to akurat nie jest to, co nam tutaj potrzeba. Jeżeli chcemy usunąć, zaznaczamy klawisz delete i to mamy. Czyli zobaczcie, stworzyliśmy sobie na razie tak przykładowo coś takiego. No i po prostu ja to, co zrobiłem, już mam jakby zapisane, tak? Oczywiście mogę to gdzieś wyeksportować dodatkowo, e, mogę współdzielić, czyli mamy sharing, ale to, co mnie interesuje najbardziej, czyli to jest to, że w tym momencie, kiedy to sobie zapisałem, na moim urządzeniu zostało to już w pełni udostępnione. Ale jeżeli chcemy na przykład ustawić ten nasz projekt jako projekt udostępniony, mamy tutaj tak samo właśnie share i możemy stworzyć sobie link. I mamy, zobaczcie, rozmiar tego projektu. OK. Tak samo moją wersję, to co możemy zrobić, czyli wyeksportować sobie do formatu naszego Aero. A więc takie dwie możliwości. Ale tak jak wspomniałem, interesuje nas to, że dokładnie w tym momencie, jak już zakończyliśmy pracę, przenosi nam się to na urządzenie mobilne i też zobaczycie, że wszelkiego rodzaju zmiany, które na przykład dokonam tutaj, mając telefon czy tablet w ręku, e, będą się jakby aktualizować, będą się pojawiać komunikat o tym, że ok, coś zostało zmienione, aktualizujemy. No to sprawdźmy, co nam z tego wyszło. No dobra, i mamy teraz tą naszą przestrzeń, skanujemy ją sobie, pojawia się płaszczyzna, widzimy, oznaczona tymi kropkami. No i przypina nam się nasz obiekt. Możemy go oczywiście sobie tutaj przesunąć, klap, siedzi sobie. No i drugi obiekcik przesuwamy sobie w tamtą pozycję. Ok, no oczywiście to, co ja Wam pokazuję, to jest taka testowa przestrzeń, a więc tutaj się tylko skupimy na tym, czy wszystko nam jakoś tutaj siedzi. Jasne, wszystko zależy też od dokładności kamerki, od tego, czy jest jasno w pomieszczeniu. Ja tutaj na razie tylko i wyłącznie taki bardzo mały, prosty test dla Was chcę przeprowadzić.